Uwaga, emeryci! Dzisiaj, 18 listopada 2025 roku, dochodzi do wydarzeń, które naprawdę mogą zmienić wasze życie. 7 wielkich zmian właśnie uderza w portfele seniorów i nikt o tym głośno nie mówi. Po pierwsze, Trybunał Konstytucyjny dziś rozpatruje sprawę emerytów z roczników 1941-1953, którym odmówiono prawa do ponownego przeliczenia emerytur mieszanych Gazeta Prawna.pl. To może oznaczać prawdziwe pieniądze dla tysięcy osób. Po drugie, od 1 listopada 2025 wprowadzono nową opłatę 15 zł dziennie, czyli 450 zł miesięcznie dla wszystkich korzystających z ośrodków zbiorowego zakwaterowania ZUS bez względu na wysokość emerytury. Po trzecie, waloryzacja emerytur w marcu wyniesie 5,82%. Najniższa emerytura wzrośnie do 1884,61 zł brutto Rzeczpospolita, ale to nie wszystko. Po czwarte, ruszają wypłaty tzw. renty wdowiej od 1 lipca. Możliwość łączenia renty rodzinnej z własnym świadczeniem Rzeczpospolita. A to dopiero początek. Zmiany w limitach dorabiania, w czternastkach, nowe przepisy dla setlatków. Wszystko się zmienia teraz. Zostań do końca, bo pokażę Ci dokładnie, co musisz zrobić, żeby nie stracić ani złotówki. Kliknij lubię to, jeśli chcesz być na bieżąco z prawami emerytów. Więc co tak naprawdę dzieje się dzisiaj, 18 listopada 2025 roku? Właśnie dzisiaj Trybunał Konstytucyjny rozpatruje skargę tysięcy polskich emerytów z roczników 1949 do 1953, którym odmówiono prawa do ponownego przeliczenia ich emerytur mieszanych. To może brzmieć jak sucha, administracyjna sprawa, ale dla wielu rodzin to oznacza różnicę między dostatnim życiem a codziennym liczeniem każdej złotówki. Ci ludzie przez całe swoje życie pracowali zarówno w systemie starym, jak i nowym, a teraz muszą walczyć w sądzie o to, co im się słusznie należy. Ale to dopiero pierwszy punkt na naszej dzisiejszej liście. Od 1 listopada wprowadzono nową opłatę, której wiele osób jeszcze nie zauważyło, ale która już dotyka kieszeni najuboższych seniorów. Mowa o opłacie 15 zł dziennie, czyli 450 zł miesięcznie, dla wszystkich korzystających z ośrodków zbiorowego zakwaterowania. I uwaga, to nie zależy od tego, ile zarabiasz czy jaką masz emeryturę. Każdy płaci tyle samo. Dla osoby z minimalną emeryturą 1878 zł 91 groszy to jest ponad 1/4 całego dochodu tylko za miejsce do spania.
To dramatyczna sytuacja dla wielu starszych osób, które nie mają gdzie pójść. Przechodząc do kwestii bardziej optymistycznych, marcowa waloryzacja emerytur wyniesie 5,5%. Minimalna emerytura wzrośnie właśnie do wspomnianych 1878 zł 91 groszy brutto. To przyrost o 97 zł 95 groszy. Brzmi nieźle, prawda? Ale czekaj, bo musimy to spojrzeć w kontekście. Ta waloryzacja jest niższa niż pierwotnie planowano. Rząd zakładał 5,82%, a ostatecznie wyszło tylko 5,5%. Co więcej, w poprzednich latach inflacja emerycka była wyższa od ogólnej inflacji, więc seniorzy dostawali proporcjonalnie większe podwyżki. W tym roku jednak inflacja i waloryzacja są na podobnym poziomie, co oznacza, że realna siła nabywcza emerytur praktycznie nie wzrośnie. Dostaniesz więcej pieniędzy na papierze, ale za te pieniądze kupisz mniej więcej tyle samo, co przed waloryzacją. Teraz uwaga, bo to jest zmiana, na którą czekało 2 miliony Polaków. Od 1 lipca ruszają wypłaty tzw. renty wdowiej. To możliwość łączenia renty rodzinnej po zmarłym małżonku z własnym świadczeniem emerytalnym lub rentowym. Jak to działa? Możesz wybrać 100% renty rodzinnej plus 15% własnego świadczenia, albo na odwrót 100% swojego świadczenia plus 15% renty rodzinnej. To ogromna zmiana dla wdów i wdowców, którzy do tej pory musieli wybierać tylko jedno świadczenie. Wyobraź sobie, że przez lata pracowałaś i odprowadzałaś składki na swoją emeryturę, a jednocześnie twój mąż robił to samo. Po jego śmierci dostawałaś tylko rentę rodzinną, tracąc prawo do swojej własnej emerytury. Teraz wreszcie możesz otrzymywać oba świadczenia jednocześnie, choć w zmniejszonej formie. Ale jest haczyk. Suma obu świadczeń nie może przekroczyć trzykrotności najniższej emerytury. Po marcowej waloryzacji to będzie 5636 zł 73 grosze. Jeśli twoje łączne świadczenia przekraczają tę kwotę, nadwyżka zostanie obcięta. Dodatkowo musisz spełnić kilka warunków. Po pierwsze, musiałaś lub musiałeś osiągnąć wiek co najmniej 60 lat w przypadku kobiet i 65 lat w przypadku mężczyzn. Po drugie, musieliście pozostawać we wspólności małżeńskiej do dnia śmierci współmałżonka. Po trzecie, nabyłaś prawo do renty rodzinnej nie wcześniej niż w momencie, kiedy kobieta ukończyła 55 lat, a mężczyzna 60 lat. I wreszcie, nie możesz zawrzeć nowego związku małżeńskiego, bo wtedy prawo do renty wdowiej wygasa. Ważna informacja dla wszystkich zainteresowanych. Wnioski o rentę wdowią można składać już od 1 stycznia tego roku, ale wypłaty ruszą dopiero od lipca.
Jeśli złożysz wniosek do 31 lipca, dostaniesz wyrównanie od 1 lipca. Jeśli złożysz później, pieniądze będą wypłacane dopiero od miesiąca złożenia wniosku. Więc nie zwlekaj. Możesz to zrobić przez internet, osobiście w ZUS-ie albo przesłać dokumenty pocztą. A co najlepsze, jeśli masz już ustalone prawo do renty rodzinnej i własnego świadczenia, nie musisz dołączać żadnych dodatkowych dokumentów. Wystarczy sam wniosek. Przechodząc do kolejnej zmiany, która dotknie tych z Was, którzy jeszcze dorabiają do emerytury. Od marca limity dorabiania wzrosły. Teraz możesz zarobić do 5934 zł 10 groszy brutto miesięcznie bez obawy o zmniejszenie emerytury. To wzrost o 220 zł 90 groszy w porównaniu do poprzedniego kwartału. Górny limit, którego przekroczenie skutkuje zawieszeniem emerytury, wynosi obecnie 11 020 zł 40 groszy. To o 410 zł 20 grosze więcej niż było. Ale uwaga, te limity dotyczą tylko osób, które nie osiągnęły jeszcze powszechnego wieku emerytalnego. Jeśli masz 60 lat jako kobieta lub 65 jako mężczyzna, możesz dorabiać bez żadnych limitów. Jest jednak wyjątek od tej zasady. Jeśli ZUS podwyższył ci emeryturę do kwoty minimalnej, czyli do 1878 zł 91 groszy i zarobisz więcej niż wynosi ta dopłata, emerytura zostanie wypłacona bez tego wyrównania. Czyli dostaniesz tylko to, co wynika z twoich składek, bez dopłaty do minimum. Poza tym bez limitów mogą dorabiać renciści będący inwalidami wojennymi lub wojskowymi, jeśli ich niezdolność do pracy ma związek ze służbą wojskową. Również osoby pobierające rentę rodzinną, która jest wyższa niż ich własna emerytura, mogą dorabiać bez ograniczeń. Teraz przejdźmy do czegoś, na co wszyscy seniorzy czekają z niecierpliwością. 13. emerytura została wypłacona w kwietniu i wynosiła dokładnie tyle samo, co minimalna emerytura po waloryzacji, czyli 1884 zł 61 groszy brutto. Wszyscy uprawnieni dostali pełną kwotę, bez żadnych pomniejszeń czy progów dochodowych. To było prawie 1700 zł na rękę dodatkowych pieniędzy dla każdego emeryta i rencisty, który miał ustalone prawo do świadczenia przed końcem marca. Ale 14. emerytura to już inna historia. Została wypłacona we wrześniu i też wynosi 1878 zł 91 groszy brutto, ale tutaj obowiązuje próg dochodowy. Pełną czternastkę dostają tylko osoby, których miesięczne świadczenie nie przekracza 2900 zł brutto.
Powyżej tej kwoty działa zasada złotówka za złotówkę, czyli jeśli masz emeryturę 3000 zł, przekraczasz próg o 100 zł, więc twoja czternastka zostanie pomniejszona o te 100 zł, dostaniesz 1778 zł 91 groszy zamiast pełnej kwoty. A jeśli twoja emerytura przekracza 4728 zł 91 groszy, czternastka w ogóle ci nie przysługuje, bo po odjęciu nadwyżki zostałoby mniej niż 50 zł, a to jest minimalna kwota, którą ZUS wypłaca. Warto też wiedzieć, że czternastka jest wolna od potrąceń komorniczych i nie wlicza się do dochodu przy ubieganiu się o pomoc społeczną czy świadczenie uzupełniające dla osób niezdolnych do samodzielnej egzystencji. Jednak od czternastki pobierana jest 9% składka zdrowotna i 12% podatek PIT, chyba że złożyłeś specjalny wniosek o niepobieranie zaliczki na podatek. Jest jeszcze jedna rzecz, o której mało kto wie, ale która może znacząco zwiększyć Twoją emeryturę. To czerwcowa waloryzacja kapitału emerytalnego. Co roku w czerwcu ZUS przelicza wartość środków zgromadzonych na Twoim koncie emerytalnym. W tym roku waloryzacja wyniosła aż 14,2 do 14,3%. To oznacza realny wzrost wartości zgromadzonych składek. Dla niektórych osób to może być kilkadziesiąt tysięcy złotych więcej na koncie. Kluczowa informacja jest taka, że ta waloryzacja dotyczy tylko osób, które jeszcze nie przeszły na emeryturę. Jeśli złożysz wniosek o emeryturę w czerwcu, twoje świadczenie zostanie obliczone według starych wskaźników. Ale jeśli poczekasz do lipca, po waloryzacji, możesz dostać nawet 500 zł więcej miesięcznie przez resztę życia. Dajmy konkretny przykład. 60-latka, która uzbierała 500 tysięcy złotych i przechodzi na emeryturę przed waloryzacją, otrzyma około 1876 zł miesięcznie. Jeśli jednak poczeka do lipca, po waloryzacji wartość jej konta może wzrosnąć do ponad 571 500 zł, a emerytura do 2139 zł. To różnica ponad 300 zł miesięcznie. Dla 70-latka, który zgromadził 600 tysięcy złotych, różnica może wynieść prawie 500 zł miesięcznie. Przed waloryzacją dostałby 3351 zł, a po waloryzacji 3832 zł. To naprawdę ogromna różnica, która pokazuje, jak ważne jest dobre planowanie momentu przejścia na emeryturę. Jest też dyskusja o możliwej drugiej waloryzacji emerytur we wrześniu, ale ta zależy od poziomu inflacji w pierwszym półroczu. Jeśli inflacja przekroczy 5%, dodatkowa waloryzacja może zostać przeprowadzona od 1 września.
Jednak według ekonomistów, takich jak profesor Marian Noga z Uniwersytetu WSB Merito, druga waloryzacja ma sens tylko przy bardzo wysokiej inflacji. W przeciwnym razie lepiej jest wykorzystać istniejące mechanizmy wsparcia, takie jak 13. i 14. emerytura. Na razie wszystko wskazuje na to, że drugiej waloryzacji w tym roku nie będzie, ale sytuacja jest monitorowana i decyzja zostanie podjęta po publikacji danych GUS za pierwsze półrocze. No i wreszcie zmiana, która dotyczy najstarszych z nas. Osoby, które ukończyły 100 lat, otrzymują specjalne świadczenie honorowe. To dodatkowe pieniądze wypłacane przez ZUS niezależnie od wysokości emerytury czy renty. W tym roku takie świadczenie dostaje coraz więcej osób, bo Polacy żyją coraz dłużej. To piękne, że państwo pamięta o swoich najstarszych obywatelach i docenia ich długowieczność. Świadczenie to jest również wliczane do limitu 3 minimalnych emerytur przy obliczaniu maksymalnej wysokości renty wdowiej, więc warto o tym pamiętać przy składaniu wniosków. Podsumowując wszystkie te zmiany, rok 2025 przynosi emerytom mieszane uczucia. Z jednej strony mamy waloryzację, trzynastkę, czternastkę, rentę wdowią, wyższe limity dorabiania. Z drugiej strony nowe opłaty, niższa realna wartość waloryzacji i ciągle rosnące koszty życia. Najważniejsze jest to, żebyś był świadomy swoich praw i aktywnie z nich korzystał. Nie czekaj, aż ktoś przyjdzie do ciebie i powie, co ci się należy. Sam musisz śledzić zmiany, składać wnioski, planować moment przejścia na emeryturę. A jeśli już jesteś na emeryturze, sprawdź, czy nie przysługują ci dodatkowe świadczenia, czy dobrze wybrałeś moment przejścia, czy warto złożyć wniosek o rentę wdowią. Pamiętaj też, że ZUS to nie twój wróg. To instytucja, która ma ci służyć. Jeśli masz wątpliwości, idź do punktu obsługi klienta, zadzwoń na infolinię, sprawdź swoje konto na platformie PUE ZUS. Tam znajdziesz wszystkie informacje o swoich świadczeniach, historii składek, prognozowanej wysokości emerytury. Możesz tam również złożyć większość wniosków elektronicznie, bez wychodzenia z domu. To naprawdę działa i jest dużo szybsze niż tradycyjna droga pocztowa czy osobiste wizyty. I jeszcze jedno. Oszuści coraz częściej podszywają się pod ZUS. Dzwonią, piszą, próbują wyłudzić twoje dane osobowe albo pieniądze. Zapamiętaj, że ZUS nigdy nie dzwoni z prośbą o podanie numeru karty czy przelewu pieniędzy. Nigdy nie prosi o potwierdzenie danych przez SMS czy e-mail od nieznanych nadawców. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, rozłącz się i sam zadzwoń na oficjalną infolinię ZUS. Lepiej dmuchać na zimne niż stracić oszczędności życia. Wszystkie te 7 wielkich zmian, które omówiliśmy dzisiaj, to nie są jakieś abstrakcyjne sprawy urzędnicze. To twoje pieniądze, twoje prawa, twoja przyszłość. Wiedza to potęga, szczególnie gdy chodzi o finanse. Im więcej wiesz, tym lepiej możesz zaplanować swoje życie na emeryturze, tym mniej stresu, tym więcej spokoju. Dlatego warto być na bieżąco, śledzić zmiany, rozmawiać z innymi emerytami, dzielić się doświadczeniami.
Bo wszyscy jesteśmy w tej samej łodzi i nawigujemy przez te same przepisy i procedury. A to dopiero początek. Zmiany w limitach dorabiania, w czternastkach, nowe przepisy dla setlatków, wszystko się zmienia teraz. Zostań do końca, bo pokażę Ci dokładnie, co musisz zrobić, żeby nie stracić ani złotówki. Kliknij lubię to, jeśli chcesz być na bieżąco z prawami emerytów.